Witam Was, moi drodzy legendowicze. Dzisiejszy odcinek będzie w nieco mroczniejszych klimatach, jednak jestem pewien, że Wam się spodoba, bo to, o czym Wam opowiem, jest niesamowicie ciekawe i zaskakujące. Chciałbym też na początku pokrótce wyjaśnić sytuację takiego, a nie innego natężenia pojawiających się odcinków na kanale, a jest tak, ponieważ rzeczywistość czasem psuje nawet najśmielsze plany i założenia, przez co niestety z wielu względów nie jestem w stanie wrzucać filmików częściej niż co trzy lub cztery tygodnie. Jednak mimo to staram się, by materiały pojawiały się na kanale, a Wam dziękuję za ich pozytywne przyjęcie. I to tyle, jeśli chodzi o komunikaty, więc zaczynajmy. Z pewnością każdy z Was słyszał już o tak zwanym voodoo, religii afroamerykańskich niewolników powstałej na Haiti, połączonej z religią katolicką, przyniesioną w te strony przez katolickich misjonarzy oraz przez polskich i niemieckich żołnierzy armii napoleońskiej w okolicach dziewiętnastego wieku. W tym też czasie Haitańczycy za pomocą polskich żołnierzy, takich jak na przykład kapitan Izydor Borowski bądź Kazimierz Lux, o których również mowa jest kilka odcinków wcześniej, poznali wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej, której to nadali imię własnej bogini, zwanej Eżulie bądź Ezili Dantor, czczonej w religii voodoo po dziś dzień. Ale owa haitańska wiara to, jak może się zdawać i do czego przyzwyczaiło nas kino, nie tylko mniej lub bardziej mroczne klątwy, złowieszcze czary bądź zaklęcia, ale też magia ochrony, miłości oraz pozytywnych uroków. Jednak mimo to pierwszym, co przychodzi nam na myśl słysząc o voodoo, jest między innymi magia wskrzeszania zmarłych, tak zwanych zombie, gra Ouija, za pomocą której wielu ludzi pragnących dobrej zabawy szybko przekonuje się, że popełniło błąd, ale przede wszystkim najbardziej znanym symbolem voodoo są małe i niepozorne laleczki, mające być odpowiednikiem ofiar, na których życie dybie jakiś mroczny czarownik, szkodząc tym samym ich bezpośrednim adresatom. Jednak dzisiejszy odcinek nie będzie poświęcony tematowi voodoo, bo jak wynika z tytułu, również i nasi słowiańscy przodkowie mieli własny odpowiednik takich magicznych laleczek oraz własne obrzędy z nimi związane i to na wiele set lat przed mieszkańcami Haiti. A mowa tutaj o tak zwanych motankach lub żądanicach, słowiańskich amuletach pomyślności, obecnie szczególnie popularnych na Białorusi i Ukrainie, jednak w czasach Słowian mniej lub bardziej używane były one na całym obszarze słowiańszczyzny. Przede wszystkim miały one za zadanie chronić przed złem oraz chorobami, przynosić szczęście, a nawet spełniać życzenia. Choć czasem też używano i nadal używa się ich do rzucania uroków, a obecnie ma to miejsce na przykład na Ukrainie. Jednak wśród Słowian istniało wiele wszelakich obrzędów i z nimi amuletów, ale motanki były i po dziś dzień są czymś, czego w żadnym wypadku nie należy lekceważyć, gdyż nie są to laleczki będące zabawkami, a poważny instrument magiczny, mogący tak pomóc, jak i przynieść wielkie nieszczęście, dlatego też należy postępować z nimi ostrożnie i odpowiedzialnie. Zaś same motanki, tak jak i w przypadku laleczek voodoo, wyglądały i nadal wyglądają zwodniczo niewinnie, przez co można bardzo łatwo ulec wrażeniu, że takie właśnie one są. Jednak, by ową magią nie zaszkodzić sobie oraz innym, to oczywiście należało stosować się do odpowiednich instrukcji, czyli poprawnego rytuału wytwarzania tychże laleczek. Przede wszystkim należało robić je własnoręcznie. To zadanie często przypadało kobietom, szczególnie matkom chcącym ochronić swoje domostwo i rodzinę, a do produkcji motanek używano wyłącznie naturalnych materiałów, które jednak musiały mieć bezpośrednią styczność z autorem laleczki, bądź w przypadku złego, ale też i dobrego uroku, kontakt z osobą, na którą owy urok był rzucany. Czyli krótko mówiąc jakaś część ubioru albo chociażby pościeli. Natomiast do ich produkcji pod żadnym pozorem nie wolno było używać igieł czy innych ostrych przedmiotów, a materiał, z których były one robione, należało rwać własnymi palcami, gdyż wierzono, że używając wówczas igieł lub nożyc, można było całkowicie przekreślić tym tak swój, jak i czyjś los, doprowadzając swój żywot do kompletnego chaosu. Poza tym motanki należało wykonywać z odpowiednią intencją, z pełną świadomością celu ich powstania. A było to ważne, bo każda z takich lalek zatrzymywać miała w sobie fragment duszy i odzwierciedlenie samego jej twórcy, bądź też osoby, do której miała trafić tak w dobrej, jak i złej wierze. Natomiast sam proces ich wytwarzania zwany był motaniem. Oczywiście nawiązywać to miało do oplątywania lalek, czyli motania ich wszelkimi rodzajami materiałów, wstążek lub sznureczków. Ale oczywiście nie tylko do tego owa nazwa nawiązywała, ponieważ motanki, tak jak i w przypadku ich hajetańskich odpowiedniczek, były swoistym i bardzo potężnym łącznikiem ich bytu z przeznaczonym im człowiekiem bądź grupą ludzi. Jednak w przeciwieństwie do laleczek voodoo, wśród motanek było wiele ich rodzajów, mających wpływać zasadniczo na każdą ważną strefę życia Słowian. Wyróżniano wśród nich laleczki ochronne, obrzędowe i niejako służące do zabawy, nie będące jednak zwykłymi zabawkami, a potężnymi amuletami. Zaś amulety te, szczególnie wyplecione przez matkę, posiadać miały ogromną moc, przede wszystkim chroniącą dziecko tak od złych mocy, jak i rozmaitych chorób. Rzecz jasna, w zależności od ich przeznaczenia, każdy rodzaj lalki miał odpowiedni element charakterystyczny. Przykładowo, gdy lalka miała za zadanie chronić domostwo, do ubrania przywiązywano jej fragment obrusu bądź zasłony, zaś pod jej ubraniem w rejonach klatki piersiowej ukrywano serce, zwykle będące jakimś bliskim dla danej osoby przedmiotem, które zwane były również duszą owej lalki. Dzięki temu zabiegowi motanka zyskiwać miała dodatkowe i o wiele potężniejsze pokłady mocy. Lalki takie nie mogły posiadać też rysów twarzy, ani żadnych charakterystycznych znaków szczególnych wskazujących na tą czy inną osobę. Prawdopodobnie dlatego, że obawiano się przejęcia ich mocy przez ludzi o takim właśnie wyglądzie i użycia takiej lalki przeciwko samemu jej twórcy.
Słowiańskie motanki posiadały też odpowiedni ubiór, oczywiście zawsze w stylu tradycyjnym, zaś na ich głowach nieodzownie zawijano chusty. I pilnie przestrzegano tych wszystkich zaleceń, jednak jeśli ktoś chciał zaszkodzić drugiej osobie, co podkreślam nadal ma miejsce choćby na Ukrainie, to wówczas w czasie robienia motanki łamano zakaz używania choćby igieł, co przynosiło skutek odwrotny od pozytywnego. Jednak nie tylko używanie i narzędzi do produkcji takich amuletów w postaci lalek było zakazane, bo warunków do spełnienia było znacznie więcej. Przede wszystkim, by podarować komuś taką motankę będącą darem i za jej pośrednictwem pomóc, a nie zaszkodzić, musiała być ona podarowana osobie bliskiej, czyli osobie, która połączona jest z autorem owego daru linią krwi. Zaś twórca bądź twórczyni motanki przed podarowaniem jej bliskim musiała najpierw powiadomić nowego jej właściciela o swoim zamiarze już przed poczęciem prac nad tworzeniem amuletu. Jednak nie tylko twórca lalki musiał spełniać warunki, ponieważ też owy świeżo upieczony posiadacz motanki, nim w ogóle zaczął korzystać z jej magicznej mocy, koniecznie musiał najpierw nadać jej imię oraz dodać jakiś drobiazg od siebie, umieszczając go w okolicach serca lalki. Jak już wspomniałem, rodzajów motanek było wiele, dokładnie około szesnaście, które teraz Wam przedstawię i opiszę. A pierwszą z nich była lalka zwana gospodynią, która miała za zadanie opiekować się domostwem oraz dbać o mieszkańców, jak i oczywiście przyciągać dobrobyt. Spośród innych lalek wyróżniała się ona o wiele grubszą i bardziej rogatą chustą na głowie. Kolejną motanką była tak zwana lalka rodowa, zwana też spiralną, a jej zadaniem była ochrona całego rodu oraz wsparcie i obdarzenie członków rodziny życiową mądrością. Dodatkowo dzięki motance rodowej bliscy, którzy już dawno odeszli, za ich pośrednictwem trzymać mieli pieczę nad swoimi rodzinami, czyli ściśle wiąże się to z obrzędami tak zwanych dziadów, odpowiednikami dzisiejszego święta zmarłych. Natomiast taka lalka wykonywana była tylko raz, a przy jej tworzeniu należało zaangażować się w pełni, by przekazać jej całą mądrość rodową, by tym samym maksymalnie wykorzystać jej przyszłą zbawienną moc. Zaś trzecim, jak i też czwartym rodzajem lalki były lalki weselne lub też ślubne. Odmiana weselna miała dwie głowy, co symbolizować miało przemianę panny w kobietę zamężną i dla przykładu na jednej głowie takiej lalki znajdować się miał wianek, z kolei na drugiej zawiązana chusta. Za to lalka ślubna, zwana nierozłączką, wyglądała jak połączenie kobiety z mężczyzną, gdzie dwie postacie złączone były ze sobą ramionami. Oczywiście zapewniać to miało nic innego jak wsparcie i pomyślność, a oznaczało wspólnotę na nowej drodze życia. Następną lalką była żarnuszka, której to moce były podobne do mocy motanki gospodyni, jednak wykonywało się ją tylko raz w roku, po czym ustawiana była przy wejściu do domu bądź przy piecu, aby mogła ona witać życzliwych gości. Żarnuszka jednak różniła się od gospodyni tym, że posiadała ona również o wiele mroczniejsze od niej moce, ponieważ osobom mającym złe zamiary w stosunku co do mieszkańców danego domostwa, żarnuszka przynosić miała wielkie nieszczęście.
Z kolei szóstą motanką była tak zwana pieluszniczka. Lalka ta chroniła oraz otulała miłością niemowlęta w momencie nieobecności matki. W przeciwieństwie do swych odpowiedniczek była od nich o wiele większa, często nawet większa od samego dziecka, a było tak, gdyż po włożeniu jej do łóżeczka niemowlęcia miała ona symulować nieobecną akurat matkę. Zaś kobiety dla lepszego działania owego zastępstwa często ocierały taką lalkę o siebie, by pozostawić na nich swój charakterystyczny dla dziecka zapach. Wówczas to niemowlę spało spokojnie i jednocześnie wzmacniana była więź między dzieckiem i matką. Różanica natomiast wykonywana była przez samotne, często stare panny, które to bardzo pragnęły wyjść za mąż. Kobiety takie wystawiały ową lalkę za okno, informując tym samym o chęci za mąż pójścia. Zaś sama lalka miała niejako wabić potencjalnych kandydatów. Ósmą już lalką była niejaka lichomanka, roztaczająca ochronę nad wszystkimi domownikami, broniąca do nich dostępu wszelkim chorobom oraz złym mocom. Motanka ta, a właściwie motanki, ponieważ zwykle tworzono ich dwanaście, po czym wiązano je ze sobą i rozwieszano nad paleniskiem, piecem bądź kominkiem. Natomiast sama lalka była niewielka, mieściła się w dłoni, a pleciona była koniecznie na początku pory zimowej, bo to właśnie wtedy czyhały największe zagrożenia w postaci chorób, a taką zbierającą wówczas żniwo chorobom była na przykład banalna dzisiaj grypa. Natomiast jeśli chodzi o obrzęd wieszania tych lalek nad paleniskiem, to nie robiono tego bez powodu, bo uważano, że wszystko, co z owego paleniska wylatuje, będzie wyłapywane przez sznur owych motanek, będących swoistym filtrem tak chorób, jak i złej energii. Przez co ostatecznie lalek tych nie czekał zbyt ciekawy los, ponieważ na początku wiosny palono je wraz z chorobami oraz całym złem, które zebrało się w nich przez okres zimowy. Dziewiąta motanka to żadanica. Była ona amuletem specjalnym, spełniającym życzenia. Wykonywano ją na konkretną prośbę, w dobrej intencji albo mniej lub bardziej wygórowanego życzenia. I przez cały czas tworzenia takiej lalki trzeba było skupić się na jednej rzeczy, dokładnie na tej, którą chciało się osiągnąć i której pragnęło się najbardziej. A gotową już motankę należało obdarować jakimś mniej lub bardziej cennym drobiazgiem, by tym samym odpowiednio nakierować jej moc. Natomiast dziesiątą motanką, o której opowiem, jest podróżniczka. Lalka ta miała przypominać wędrowcowi o jego rodzinie oraz bliskich, ale przede wszystkim miała chronić go podczas podróży przed wszelkimi przeciwieństwami losu. Często też, by jej moc oddziaływania była większa, przywiązywano jej u pasa małe woreczki, do której wkładano ziemię, z której pochodził owy podróżnik, zioła, kwiaty, a nawet ziarno, które wyrosło na polu owej osoby. Jedenastą motanką była karmicielka i była ona bardzo osobistym amuletem, cechą rozpoznawczą takiej lalki z wiadomych względów oraz na co wskazuje jej nazwa był obfity biust, a miała ona chronić oraz pchać swego właściciela oraz właścicielkę ku dobrobytowi i szczęściu, jednocześnie dodając im pozytywnej energii. Oczywiście działała ona tylko i wyłącznie na swego twórcę i biada osobie, która ową lalkę nie tylko chciałaby sobie przywłaszczyć, ale też tej osobie, która choćby niechcący je dotkła.
Kolejna lalka to dziesięciorączka, pomagająca w pracach domowych, zaś każda jej rączka symbolizowała inne zajęcie, a robiona była często przez panny chcące pokazać swoją zaradność. Zaś lalka zwana koniem była kolejnym amuletem zabawką, ale nie tylko, bo często posiadali ją też mężczyźni jako symbol męskości. Czternasta zaś lalka to lalka wielkanocna i dawano ją w prezencie na święta jako znak pomyślności. Istniała też lalka kalendarzowa, która to służyła do wróżenia, a którą to spuszczano na sankach z górki i im dalej zajechała, tym lepsze wróżyło to plony w nadchodzącym nowym roku. I ostatnią już lalką była lalka tak zwanego domowego, czyli ducha opiekującego się domem, a najczęściej stawiało się ją w kuchni, by owego ducha uszczęśliwić, przez co ten miał przynosić szczęście i dobrobyt. Jak widać, nasze rodzime motanki były nieco podobne do lalek voodoo, choć były i nadal są one o wiele starszymi amuletami ochronnymi, przynoszącymi szczęście. Miały one powstawać, by czynić dobro, ale jak to bywa z wszystkim, i one mogły stać się narzędziem do czynienia zła, szczególnie gdy wpadły w niepowołane ręce. To już koniec odcinka na temat słowiańskich motanek. Liczę, że materiał przypadnie Wam do gustu, a jeśli tak, to nie zapomnijcie napisać o tym w komentarzach, a najlepszy z nich oczywiście zostanie wyróżniony i przypięty pod filmem. Oczywiście nowych widzów zachęcam też do zostawiania subskrypcji, koniecznie z dzwonkiem, by YouTube informował Was o nowych odcinkach, no i by kanał rósł w siłę. A ja już Wam dziękuję i do następnej legendy.